Cześć! Na pewno przynajmniej raz w życiu słyszałaś, że chleb tuczy i nie powinno się go za dużo jeść. I to jest prawda, ale dzisiaj pokażę Wam przepis na chleb, który możecie jeść bez poczucia winy. No, winy. No chyba że zjecie cały bochenek chleba naraz. Zostańcie także do końca tego filmu, bo dzisiaj mam dla Was bardzo duże rozdanie. Mamy pięć tysięcy subskrypcji już od dobrych kilku dni, także jeżeli wytrzymacie do końca, to będą nagrody do wygrania. Zanim zaczniemy gotować, zanim zaczniemy przygotowywać ten chleb, to poproszę Was, dajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, żeby tego typu przepisów było na moim kanale więcej. Nie zapomnijcie nacisnąć przycisku subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału lub jeżeli jesteście tu po raz pierwszy. I możecie mnie też obserwować na Instagramie, tam wrzucam regularnie różnego rodzaju przepisy, krótkie filmiki treningowe, dużo ciekawo-, ciekawostek, które myślę, że mogą się Wam przydać. Ale będziemy od razu przechodzić do rzeczy. Pozwolicie, że ja się tutaj w międzyczasie napiję mojej kombuczy. Dzisiaj miałam zdecydowanie ochotę na coś gazowanego. Także to robi za moją Coca-Colę. Co będziemy potrzebować do tego przepisu? Po pierwsze chciałam powiedzieć, że robię ten przepis pierwszy raz, więc trzymajcie za mnie kciuki. A po drugie chciałam powiedzieć, że ten przepis będzie również dobry dla kogoś, kto na przykład jest uczulony na wszelkiego rodzaju mąki pochodzenia orzechów, czyli mąka migdałowa, tego typu mąki. Bo wiem, że takie osoby się zdarzają i w tym przepisie będziemy używać mąki z konopi. Także zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Co będziemy potrzebować do tego przepisu? Będziemy potrzebować cztery jajka. Mam nadzieję, że mnie aparat wyłapuje. Będziemy potrzebować cztery jajka, a właściwie dwa całe jajka i dwa białka. W związku z powyższym te żółtka, które Wam zostaną, możecie użyć na przykład do zrobienia domowego majonezu. Mamy też takie sześćdziesiąt gram roztopionego masła. Myślę, że olej kokosowy też się sprawdzi. Mąka oczywiście z konopi, zresztą cały przepis będzie podany poniżej w opisie filmiku. Guma xanthan, możecie ją dostać na stronie Prozis, również link wrzucę poniżej. Proszek do pieczenia, babka jajowata, to chyba tak się nazywa po polsku. I patrzę, i trochę wody. I właściwie to wszystko. Blaszka, wykładamy papierem do pieczenia.
No i co? No i będziecie mi teraz pomagać, będziemy robili to w czasie, myślę, takim w miarę rzeczywistym, żebyśmy zobaczyli, jak ten proces przebiega, a potem mamy całe czterdzieści pięć minut na to, żeby sprawdzać i czekać, czy ten chleb nam wyjdzie.
Jak widzicie, zaczynamy od wbijania jajek, tak jak mówiłam, dwa całe jajka, a później dokładamy jeszcze dwa białka, żółtka możecie sobie użyć do domowego majonezu, żeby nic się nie zmarnowało. Wszystko razem mieszamy, nic nie ubijamy i stopniowo jak będziecie mieszać jajka, to możecie delikatnie dodawać masło lub ewentualnie olej kokosowy, w zależności od tego, jaki tłuszcz lubicie używać. Także tak jak tutaj na filmiku, wszystko razem mieszamy i właściwie to jest cała filozofia. W międzyczasie oczywiście nagrzewamy piekarnik sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem i dorzucamy mąkę. I teraz rzeczywiście ta mąka nie <laughs> wygląda zbyt smakowicie, ale tak jak powiedziałam, możecie ją zamienić na mąkę migdałową. Myślę, że mąka kokosowa też dałaby radę. Ta mąka z konopi jest specyficzna, ale ja chciałam ją wypróbować ze względu na to, że mąka migdałowa jednak dużo osób uczula, dlatego chciałam sprawdzić, jak to będzie funkcjonowało. I ten smak jest delikatnie wyczuwalny, ale mimo wszystko myślę, że jest fajny. W międzyczasie dodałam babkę płesznik, gumę ksantan, będzie proszek do pieczenia, wszystko razem mieszamy. Tutaj troszeczkę mi to wyszło za gęste, więc możecie w każdej chwili po prostu dodać trochę więcej wody, takiej ani gorącej, taka lekko ciepła woda. Mieszamy wszystko. Ja nie miałam keksówki, która byłaby w odpowiednim rozmiarze. Rozmiar, który byłby najlepszy, podam w przepisie poniżej w filmiku. Tutaj po prostu użyłam pół keksówki, którą miałam. Ona była zdecydowanie za duża, także nie wypełniłam jej całej. Wykładamy ją papierem do pieczenia i będziemy wstawiać chleb na czterdzieści pięć minut, pięćdziesiąt minut. Oczywiście będziecie w międzyczasie sprawdzać, czy jest on gotowy. Ewentualnie można go też posypać jakimiś ziarnami słonecznika, dyni, cokolwiek lubicie. I taki jest efekt końcowy. Jakbym dała tej masy więcej, to on oczywiście byłby troszkę większy, ale konsystencję ma jak prawdziwy chleb.
Zrobiło się już w międzyczasie ciemno, chleb jest gotowy, zaraz będzie test smaku, tak jak powiedziałam, cały przepis będzie poniżej, aczkolwiek tak jak słyszeliście, mniej więcej widać było, jak on powstaje i autentycznie nie ma nic prostszego. Ale zanim przejdziemy do smakowania, to chciałam powiedzieć o rozdaniu pod tym filmem. Rozdanie właściwie będą trzy nagrody, także jest o co walczyć. Nagroda główna to będzie kompleksowa opieka, ale strefa przemian Premium. W związku z powyższym będzie tam i kurs Bartka, i moje treningi, bo to była rzecz, którą najbardziej chcieliście w tym konkursie otrzymać. To będzie nagroda główna. Jako drugą nagrodę będzie można wygrać albo plan dietetyczny, albo plan treningowy, a jako nagrodę trzecią, taką pocieszenia, ale w sumie bardzo fajną, możecie od nas i od firmy Koala Kombucha otrzymać cały karton kombuczy, którą my pijemy tak naprawdę w zamian za gazowane napoje. Jeżeli lubicie Coca-Colę na przykład, to jest świetna alternatywa. Co musicie zrobić? Po pierwsze, macie tydzień od momentu opublikowania tego filmu, żeby po pierwsze subskrybować mój kanał na YouTubie i Bartka. Ja link do Bartka kanału na YouTubie podam poniżej w opisie. Obserwujcie mnie na Instagramie, tam również dodam pod spodem link, jak możecie znaleźć mój Instagram. Jeżeli dodatkowo chcecie udostępnić ten film u siebie na Facebooku lub na Instagramie, będzie to dodatkowy punkt bonusowy, ale nie jest to obowiązkowe. I napiszcie w komentarzu, co tak na dobrą sprawę w zdrowym stylu życia sprawia Wam największą trudność. Spośród wszystkich komentarzy będziemy wybierać trzy osoby, bo są trzy nagrody. Tak jak powiedziałam, macie na to cały tydzień i będziemy na pewno sprawdzać, czy spełniliście wszystkie punkty, które zostały wymienione. A teraz zobaczymy, jak nam wyszedł chlebek, ale chlebka nie można jeść bez masełka. Także musicie jeszcze chwilę poczekać, aż wyjmę i posmaruję. Zrobiło się już bardzo ciemno. Oczywiście ten sam chleb, ponieważ ta mąka jest taka trochę specyficzna, ten chleb również wyjdzie z innej mąki tłuszczowej, typu mąka migdałowa. Przypuszczam, że nawet z mąki kokosowej, jeżeli użyjecie tej gumy xanthan, jeżeli użyjecie babki płesznik, to przypuszczam, że nawet z tego takiego, z tej takiej mąki kokosowej, która jest trudna, też powinien nam ten chleb jak najbardziej wyjść. Bartek, przyjdziesz spróbować? Bartek musi się najpierw poprawić przed lustrem, żeby wystąpić przed tą e, jakże wielką publicznością, także układa włos. <laughs>
<laughs> Nienawidzę cię. Po prostu.
Nawet nie widać twojej głowy. Jak mąka z konopi? Jestem mega ciekawa. Bartek nie jest przekonany.
No jest, to smakuje jak prawdziwy chleb. Serio.
No to się bardzo cieszę, że smakuje jak prawdziwy chleb. Jeżeli spróbujecie tego przepisu, to też mnie oznaczajcie na Instagramie, bo już dużo z Was to robi, ale jeżeli jeszcze nie wiecie, to To róbcie, pamiętajcie o konkursie, macie równo tydzień, żeby brać w nim udział. Jak chcesz pokazać swoją twarz, to musisz trochę się obniżyć.
Witam serdecznie. Pamiętajcie, żeby w komentarzu też oznaczyć jedną znajomą osobą, osobę, której ten przepis się może przydać.
Gdzie mają oznaczyć na YouTubie?
No tak, w komentarzu, albo na Instagramie, gdziekolwiek.
Na YouTubie można oznaczać ludzi. To nie jest twój kanał.
No po co mnie tu wołasz?
W każdym razie, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję na dzisiaj. <laughs> Ale najpierw e, musicie jeszcze zobaczyć Gustawa. Gustaw, popatrz się w kamerę. W kamerę się popatrz. I zdrowego odchudzania życzę Wam Gustaw i Ania.